No, gdybyś miał porównać.
To nasza dzisiejsza podróż, dzisiejsza, ta podróż od tygodnia, czy tam, nie wiem, siedmiu dni, sześciu, jest na miarę podróży mojej z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, która rozpoczęła się trzynastego września tegoż właśnie roku do Grecji za jedyne sto dolarów i po miesiącu wróciliśmy, mając nadal sto dolarów w kieszeni. Autostopem. Co prawda miałem jechać jutro rano, ale w związku z tym, że jestem już spakowany i zrobiło się troszkę chłodniej, to wyjeżdżam za chwilę. No właśnie zaczynam swoją podróż. Gdzie jadę? Daleko dosyć, nie? Gdzieś do Norwegii czy coś takiego? trzydzieści sześć i pół stopnia jest. Godzina siedemnasta dwadzieścia sześć. trzydziestego czerwiec. trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kierunek Nordkapp. Jest przepiękna pogoda. Mamy chyba ze trzydzieści stopni. E, właśnie wyruszam spod marketu z Chrzanowa. No cześć, właśnie stoimy na autostradzie pod mostem. Przed chwilą tak waliło gradem, że się w głowie nie mieści. Można? Można. No. W takich okolicznościach robimy sobie przerwę obiadową. Tam nasze maszyny. Grzesio. Tutaj Gregory ma takie coś. Mówili mi jedź do, do Chorwacji, <laughs> miałem mówić. Mówili mi jedź do Norwegii, tam są te fiordy. No i być może są. Tylko najgorsze, najgorsze jest to, że w ogóle słońce nie chce zajść. Tak, czołówkę wziąłem, tylko nie wiem po co, nie? Jak tu ciągle jest jasno, nie? <laughs> Grze-, Grzesiek idzie spać. Też jest jasno, nie? Tu stoją G S-y.
Siemanko. Jesteśmy na płatnej szutrówce. Fajna, nie? Można? Można. Można? Można.
Światło się świeci, nie? <laughs> Ale to wszędzie się świeci światło. On, po, on powiedział, żeby jechać tą drogą do końca, nie?
Do końca nawet, tak? To przejedźmy się do końca. Jak to wiesz co?
Przejedźmy, no.
Przyjechać, zapytać się gościa, czy możemy tam rozbić na tyłach. Wszystko w temacie. Na jedną noc.
No.
Raczej pozwolą.
W razie, w razie jakby tam nie było, to tu...
Wracamy. No.
Ale tu jest tak ślisko.
No ja wiem, bo trawa.
<laughs> Nie, no, no muszę.
Teraz zjedziesz tu? No, no w sumie nie masz wyboru, no tak. Dzisiaj tutaj nocujemy, taki mamy widok. Przygotowujemy żarełko i jest pięknie. Można? Jasne, że można. Komary trochę tną, ale jest okej. Godzina dwudziesta trzecia minęła. A tutaj słońce dopiero zachodzi. I za cztery godziny będzie wschód. Zachód jest tu, a wschód będzie gdzieś tu.